Stylówka na dziś, jest niby ciepło, jest niby zimno, więc mam sukienkę na ramionczka i do tego sweterek, jak coś to sweter się zdejmie i torebka z Indii. Tutaj może nie widać, ale ona jest taka delikatnie, delikatnie, mocno fioletowa. Jeszcze tylko wynieść śmieci i zabieramy kosz, bo go e, oddajemy z powrotem. Bebuś jaki wystrojony.
Co?
You look beautiful.
Dziękuję.
Wystarczy, że żona kupuje ubrania, to od razu lepiej wygląda, nie? Prawda? <laughs> Hejka kochani, witam w kolejnym filmiku na moim kanale. Jedziemy właśnie po moją mamę. Zabieramy ją na kawę i jakieś fajne ciacho z okazji e, Dnia Mamy. E, trochę to świętowanie jest opóźnione z tego względu, że moja mama nie mogła e, się z nami spotkać w poniedziałek e, na Dzień Mamy. I ta kawiarnia chyba też była nawet zamknięta w poniedziałek, więc akurat ułożyło się idealnie i jedziemy dzisiaj. O! Nie ma muzyki? O, zmienili. Wcześniej była muzyka, można było sobie tutaj tańczyć na poczekaniu.
Dzień, dzień, dzień.
Halo! Gotowa?
Gotowa, już czekam dawno.
A, to my się nie śpieszymy, mówiłaś, żeby się nie śpieszyć.
Ale to mówię tak po dwunastej chwilę.
No, jest trzynasta, nie?
Po trzynastej.
Czy panu to nie za wygodnie? Jedziemy już.
Idziemy?
No.
O, that was very quick.
Ja tam pranie rzuciłam.
No, chodź.
Mamie podoba się e, moja torba indyjska, która ma już z dziesięć lat.
Piękne. O, jakiego ciepło.
No ciepło jest, właśnie nie wiem, czy nie za ciepło będzie mi w tym swetrze. Zaparkowaliśmy i idziemy do środka. I powiem wam, że w mieście trochę się dzieje, nie? Korki, ludzie na ulicach, pogoda się ładna zrobiła. To wszyscy są na dworze. Tutaj idziemy, tutaj po lewo byliśmy ostatnio na ramenie, a my planujemy właśnie iść na kawę tutaj do porannej. Fajnie.
A ramen tu był dobry?
Dobry, no. Masz ochotę na ramen? No, pokaż, bejbuś. Pokaż, pokaż.
No dobra, no.
Mm, może być.
Może być?
No.
Okej.
Co może być? No dobra. No, hmm, dziękuję.
Co wy byście chcieli na Dzień Dziecka?
Na Dzień Dziecka co byśmy chcieli, bejbuś?
Mm. Aż się boję.
No mów.
<laughs>
Nie wiem.
Z nas to już takie e, trochę duże dzieci, ale, ale zawsze dzieci, nie?
Dzieci są dzieci.
Czekamy teraz na jedzenie, bo jednak miała być kawa, ale jednak zaczynamy od lunchu. Dzisiaj jest środa, więc to jest właśnie opcja menu. I bierzemy sajgonki, bierzemy sando, czyli taka kanapka z kurczakiem. Mama bierze sobie sushi do tego, no i ciastko kokosowe, wszystko jest właśnie w zestawie. I do tego lemoniada. Bejbuś i ja mango, a mama truskawka.
Truskawka.
No, truskawka dobra tu.
No, no.
We've had it so many times.
A mango nie będzie za słodkie?
Nie wiem.
We haven't had mango.
No, nie próbowaliśmy jeszcze mango. <laughs> Każdy dokumentuje. Ładnie bardzo wygląda. Próbuj, bejbuś.
Ale pyszne.
Pyszne? Które lepsze, truskawka czy mango?
Always mango. Jestem in, in Indian. Indian mango. Kocham cię mango.
Na zdrowie.
Dobranoc. I mean, na zdrowie.
Tu jest moje zamówienie. Kanapka z kurczakiem, sajgonki. Meru już mi jedną ukradł. I jeszcze czekam na deser, a u Meru jest sushi, deser, sajgonki, których już nie ma.
Mm.
No i ma, u mamy też sushi. O, tak właśnie wygląda to ciasto kokosowe. Mm.
Saigon dobra, no?
Dobra. Mm. Może spróbuję sushi. Tylko musisz mi pożyczyć y, sosu sojowego. Z czym one są? To sushi?
Mhm.
Z krewetką?
No.
Mhm. Krewetko.
Mm.
Dobra.
Mm. Tak wygląda tacka, więc chyba wszystko smakowało. E, teraz jeszcze spróbuję to ciasto kokosowe. Po obiedzie e, zmiana lokalu. Na szczęście lokal jest tylko naprzeciwko. Tu był lunch, a tutaj będzie ciacho. Czekamy teraz na kawę, e, to znaczy ja nie czekam, bo ja już piłam dzisiaj kawę i ostatnio staram się e, trochę zmniejszać e, kofeinę, więc jedną piłam w domu, ale mama i Meru wzięli sobie po kawie, ale za to pokażę Wam, jakie pyszne drożdżówki i jednego rogalika też wzięliśmy.
Maro.
Kiszonka to jest.
Mm.
Mhm. Masło to jest mąka i masło.
Mm.
<laughs>
Try
Już podjadają, zobaczcie.
To może być takie, to sobie chrupnij.
Try this.
Drożdżówka z...
Try this, Silly.
<laughs> Poczekajcie, poczekajcie, drożdżówka.
Just try the butter. Just try the butter. Bardzo dobra butter. Masło. Full masło.
Dzięki. Hmm. Dobra, no. Ja uwielbiam kruszonki. Tutaj drożdżówka z marakują i rogalik z czekoladą.
White makhan andar. O, dziękuję. U la la. Bardzo dobra. O, Silli, Silli, Silli.
Proszę.
O, dzięki. O, pięknie. O.
Zobaczcie, ile tutaj jest malin. Naprawdę nie żałuję tego nadzienia.
I kruszonka, bardzo dużo kruszonki, a ja uwielbiam kruszonkę, naprawdę mogłabym całą kruszonkę <laughs> jeść. Naprawdę pycha. Jak zamawialiśmy kawę i ciasto, to powiem Wam, że nie było naszej ulubionej opcji, czyli takiego rollsa. Dam radę otworzyć. Więc wzięliśmy jednego na wynos z Kinder Bueno. Te rollsy, one są takie przepyszne, takie maślane. Naprawdę bardzo dobre. Zabieramy teraz mamę do nas na kapuśniak, który robiliśmy wczoraj. Taki po indyjsku, nie bejbuś?
No, kapuśniak, tak, tak.
No. Zabieramy mamę ze sobą. Mama stwierdziła, że na razie nie będzie jadła, bo przed chwilą zjedliśmy fajne porcje, więc nikt z nas tak naprawdę nie jest jeszcze głodny. Ale trochę odpoczniemy, pokażę mamie nasze pomidorki i później zjemy kapuśniak.
Oh, the Tesla Cybertruck.
O!
Oh, that looks futuristic, bro.
Wow!
That looks like that looks like nothing. <laughs> Cybertruck in Radom.
To...
Radom, Radom, Yado, Shiri, Yado. Nie Radom, Radomiak. Jestem Meru, kocham cię Radomiak. No.
Dostałam wczoraj od Karoliny. Co ja dostałam? Chciałam powiedzieć marchewka, bo przed chwilą z Znerem gadaliśmy o marchewce. Dostałam y, pomidorki y, malinowe, drugie są normalne, paprykę i jeszcze te takie małe papryczki czereśniowe, one chyba się nazywają, bo nie wiem, czy, pani, czy pamiętacie, ja kiedyś kupiłam sobie y, ziarenka i sobie zasiałam wszystko i ładnie mi rosły i pewnego dnia stwierdziłam, że wystawię je na taras, żeby, wiecie, miały troszkę więcej słońca.
Pomidorki.
I ja patrzę, a one odleciały. Po prostu wiatr się zerwał i wszystkie odleciały. Tutaj jeszcze takie malutkie, to jest właśnie ta papryczka chili czereśniowa. Ja ją uwielbiam i ona jak jest zrobiona właśnie w słoiku, w takiej zalewie miodowej, jest przepyszna. Później można ją nadzieć właśnie takim serkiem kremowym. Mam nadzieję, że coś nam wyrośnie. Pomidory, już tutaj są kwiatki, więc mam nadzieję, że jakieś owoce niedługo z tego będą. Trzymajcie kciuki. A tutaj papryka. Jeszcze nic nie rośnie, ale jeszcze wszystko przed nami.
Gorąco.
No, u nas na wsi cieplej niż u ciebie w mieście, nie? Żeby nie było, że zapomnieliśmy, teraz będziemy próbować tego rogalika.
Looks nice. Let's see.
No.
Mm.
Wygląda smakowicie. Mama niby pełny brzuszek ma, ale jednak troszkę rogalika zmieści.
Ale czeka.
Czeka, no. E, z Kinder Bueno jest, nie?
Taki wygląda.
Więc e, ukroję kawałek i, i się po prostu podzielimy.
Mm.
Taki jest bardzo maślany, nie?
Pyszne, no? So buttery.
Bardzo dobre.
No.
So buttery.
Mm, pycha.
Mary ulubiony.
I've had it
<laughs> I ten krem też jest dobry i jest do, go dosyć sporo w środku.
Mhm, dużo.
Kinder Bueno, czyli takie moje smaki.
But without the Kinder Bueno as well, the, the chlebek is bardzo, no?
No, no.
Very soft, delikatnie, no masło, no.
Samo ciasto jest dobre, takie mocno maślane. Tak czuć, że te składniki są takie dobre, dobrej
Dobrej jakości.
Mm.
jakości, no.
No, bardzo dobre. Jokes apart, bro, it's so good. <laughs> Also, no, chlebek gorąco, Kinder Bueno zimno, masełko, no?
Masełko?
But that coolness is coming.
No.
Mm.
Mm-hmm. Ale pyszna, ale pyszna.
Uff, no jak się w tym, tym garczku gotowało?
Jakie ciężkie. W garczku bardzo dobrze się gotuje.
Mm.
Właśnie.
Mamo, pięć minut gotujemy. Pięć minut.
Serio.
No, no, no dobra.
Nasz kapuśniak, zobacz, ile nam jeszcze zostało.
A jak ładnie wygląda,
Wczoraj
No dobra.
ulala.
robiliśmy.
No.
Pięknie wygląda. I utrzymuje dłużej e, ciepło.
No. Utrzymuje chyba duże ciepło, no. Ale fajnie nic się nie y, przypalało. Super.
Muszę sobie taki kupić.
No.
Zawsze chorowałam na taki garczek.
Polecam, jest fajny. Tylko jest bardzo ciężki. E, mama stwierdziła, że nie jest głodna, więc nie je teraz, ale daję jej na wynos w słoiku. No.
No, no, no.
Mhm.
E, jestem, jestem babcia, no.
Jestem, jestem babci.
<laughs> Taki chcesz większy?
Starczy.
<laughs>
Mhm.
Czy taki?
Nie, nie, wystarczy ten mi.
Sylwia Zosia. Mamo, yesterday it was bardzo woda. Today is dried.
No, było y, rzadsze wczoraj.
Mhm.
Mm.
Trochę zgęstniało.
Na zakupy wzięłam torbę.
Na zakupy, ale zakupy robi u nas w domu.
<laughs>
<laughs> I chcesz tą e, pekinkę?
To to daj.
Is that one more?
Babciu, babciu.
A, a tą kapustę młodą też chcesz?
No to mi taką ćwiarteczkę daj, to sobie wezmę do obiadku. Buziaczki, buziaczki.
A.
Pa! Pa!
Dobra, no.
Dobra.
Idziemy? Uh, jestem kawa i round croissant.
I, idziemy zjeść kapuśniak. Croissant tak, kawa dla mnie nie, ale decaf może tak.
Decaf kawa, no? Do. Okej.
W sumie jestem najedzona, ale ten kapuśniak wygląda ładnie, więc może kapuśniaka trochę zjemy.
O, kapuśniak, no? No dobra, dobra, no dobra.
No.
Alright, papa.
Pa!
<laughs>
Kapuśniak już gorący. Smacznego, bejbuś.
Thanks, baby. Should I try again?
Próbuj, próbuj. Już wczoraj jedliśmy, co prawda.
I think I've kind of noticed that dwa day soups are even more tastier.
No, następnego dnia, tak, następnego dnia jeszcze lepiej smakuje.
Is that a fact? No.
I co?
Oh, it's like this marination, you know, it's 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 because you keep it <clears throat> bardzo dobra.
Mm.
A little bit of śmietana will also not hurt, but it's okay.
<laughs>
No problem.
Smacznego!
Smudge.